Animatrony. Janusz, nic szczególnego. Aktywuje się od pierwszej nocy i idzie do prawych drzwi. Oper, to samo co Janusz, ale idzie do lewych drzwi. Kubik aktywuje się od trzeciej nocy i kilka sekund po trzeciej nocy, po trzeciej godzinie od razu biegnie do prawych drzwi, po czym może te drzwi trochę uszkodzić. Hexu działa podobnie do Opera, ale kiedy dojdzie do drzwi, będziesz musiał je od razu zamknąć i naprawić. Szeroki Hexu. O piątej nocy, gdy zobaczysz, że plakat z GHexu zmieni się na szerokiego Hexa z pokoju 7, to od razu zamknij wszystkie drzwi, bo inaczej szeroki Hexu zje ci dupę. A więc tak jak słyszeliście, powstało Five Nights at Hexu. Naprawdę nie wiedziałem, że tak szybko to wyjdzie i że po prostu, no wiedziałem, że ta gra wyjdzie, ale nie wiedziałem, że aż tak szybko. I naprawdę przetestowałem sobie ją, chciałem sprawdzić, jak wygląda interfejs, czy to jest coś takiego samego jak był One Night at Hexu, ale okazało się, że to jest zupełnie coś innego. Dlatego możecie już od razu zasubskrybować kanał oraz zalajkować ten filmik, ponieważ jest Five Nights, czyli 5 nocy, tak. 5 nocy. Dlatego zrobiłem może 5 odcinków. Zostawcie łapkę w górę, to będzie oznaka, że wam się po prostu to podoba. No to tak, możecie się subskrybować też oraz wesprzeć mnie, ponieważ też to mnie bardzo wspiera, jeżeli chodzi o karierę YouTube. No to co, zapraszam was do oglądania. Dobra, z tego co zauważyłem na wstawce trochę mi się świecił łeb, ale już nie będzie mi się świecić. Trochę szkoda, że tego nie można na full screenie dać. No ale w sumie nie przeszkadza mi to za bardzo. Mogę tylko pasek zadań tutaj sobie wyłączyć, żeby był bardziej... O, no i koks. No dobra, no jak już ustawiłem tę kamerkę, mam nadzieję, że nie będzie was to boleć. 5 odcinków muszę zrobić w jednym po prostu dniu. Ale no coś będzie na zapas. No to tak, zaczynamy. Tak, to jest piękne. I patrzcie, nawet to jest tu animacja. Człowiek, widzicie to? Kozak. Naprawdę, tutaj budżet jest już włożony. Dobra, let's go. Pierwsza noc. Let's go, jaram się tym. <laughs> O Boże, to jest przepiękne. Wszystkiego najlepszego. Ej, gdzie jest Janusz?
Witaj, jesteś tu nowy, więc wytłumaczę ci co i jak. Żeby zobaczyć, gdzie animatroniki obecnie się znajdują, wystarczy kliknąć szary przycisk na dole. Każde sprawdzenie kamery lub zamknięcie drzwi zżera baterię, więc używaj tych rzeczy tylko wtedy, gdy będziesz potrzebował. Jeśli jakiś animatronik znajduje się w pokoju 7, to zamknij lewe drzwi, a kiedy znajduje się w 8, to zamknij prawe. Ogólnie to nie mów nikomu, ale zamknęliśmy tą restaurację z powodu zaginięcia 5 dzieci. Kiedy zegar wybije godzinę 6, wygrasz, a animatroniki się wyłączą. Powodzenia, GHexu jest the best.
Goks, dzięki za te miłe słowa. I przy okazji to jeżeli jest ta pizzera zamknięta, to po co ja mam tu być? Takie tylko małe pytanie. Dobra, mamy kible. Mamy scenę z trzema animatronikami, czyli Janusz Stonoga, mamy Wiktora Reksiowskiego i Opera Gamera, czy jak on, Jakub Ksenon, coś tam. Dobra, czy on... Janusz! Wracaj na scenę, bo trochę nie chcę, żebyś tutaj mi, no... No, na szczęście drzwi działają, no to ale dobrze. Jeżeli za głośno gra, to sobie potem ściszę, w sensie sobie sprawdzę, jak to wygląda. Baterię nawet mamy. Okej. Janusz zniknął. Trzecim tym. Nasza pizza będzie dzisiaj droższa. No dobra, i druga w nocy już jest. Bardzo dobrze. Czyli chyba też 6 minut to 6 godzin chyba, ale nie mam pojęcia. Dobra. Happy birthday. Czyli ja jestem tutaj główną tą. No w końcu Five Nights at Hexu. Kantor biuro. Kryjówka Kupika. Ej, no. Janusz mi się pojawił w kryjówce Kupika. To chyba źle świadczy. No dobra. A ciekawy jestem, czy Oper się ruszył. O kurde, no dobra. Może... Dobra, ciekawy jestem. Znaczy, Janusz się pojawił w lewych drzwiach. Chyba? A Oper chyba w prawych. Albo w lewych, on... Nie wiem! Zapomniałem. Gdzie ty jesteś, Janusz? W piątce, dobra, jesteś w kiblu, dobra. Janusz, zostań tam. Możesz tam zostać w sumie. Opera nie ma, a Opera jest w trzecim. Na trzeciej kamerze jest, no dobra. Bardzo dobrze. Janusz, uciekaj mi stąd. Janusz jest coraz bliżej. Bardzo źle. Oper mi zniknął. Nie, w trzecim tym jest. Gdzie jest Janusz? W szóstej kamerze. Kantor, biuro. Do biura idzie! Nie idź tam, proszę, nie. Jeszcze 3 minuty, a ja mam już połowę baterii jeszcze. Ty we, naprawdę. Obawiam się Janusza z tą nogi.
W ósmej kamerze. Chyba zamknięte. Poszedł. Uff. Okej. Trzeciej kamerze jest. Dobra, wypierdzielaj mi stąd. Jest ktoś obok nas? Nie. GHexu został na miejscu, czyli jak działam pewnie jak Freddy. Nie mam pojęcia. Oper w kiblu. W kryjówce Kubika jest ten. O Jezu, jeszcze 2 minuty, a ten. A mi bateria już siada powoli. O, w dupę. No dobra, ale pierwsze <laughs> wrażenia są, powiem, że na wysokim poziomie. Jeszcze potem przetestuję jumpscare. Jak ten, przejdziemy sobie, w sensie, no dobra, w sumie nie. Będę musiał wtedy zacząć od pierwszej nocy. Trochę dupa. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Chociaż tak chyba. Dobra. Nie ma nikogo tutaj. Bardzo dobrze. La, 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 la. O, co to w dupę jeża! To tak, jesteśmy chwilę po rozmowie z Phone Guyem, więc no, możemy kontynuować naszą przygodę i spokojnie Wujcio Heksio tym razem nie pozwoli was skrzywdzić, tyle wam powiem. Mamy drugą już IM, spokojnie, tym razem Oper nas nie nawiedzi, nie powinny przynajmniej. O Jezu, i kliknąłem ten. No i tak, mamy na pewno Janusza, który idzie już w naszą stronę. No i tak, mogę nawet nagrać dla was kompilację jumpscare'ów, czyli wszystkie jumpscary, tylko trochę by mi to zajęło. No ale w sobie trudno. Na razie wszystko jest dobrze, możemy być spokojni, trochę mi się głos załamuje, ale to przez to, że sram. Znaczy może już nie aż tak, ale wciul głośno jest ta gra i jak mi coś wyskakuje na mordę, jeszcze ciągle się patrzę w jeden punkt, no to za miło nie jest. W kryjówce Kubika jest Janusz, Oper jest na drugiej kamerze. Oper mnie zabił. Mamy ciągle full baterię, bo poczekałem sobie. Trochę ten. No. Janusza mamy w piątej kamerze. Opera mamy w trzeciej. O jest, no Opera i Janusza trzeba patrzeć najbardziej, człowieku. Okej. Jeszcze 3 minuty. Chyba przeżyję. Janusz jeszcze musi zahaczyć o szósty pokój. Szóstą kamerę. A Oper nie wiem jak przeskakuje. Też chyba przeskakuje co jedną. Ale nie było go w kryjówce Kubika. To on chyba przeskakuje co dwie, I think. Ale Janusz jest w szóstej kamerze.
Mhm. Jest oper w czwartej, czyli jest w kryjówce Kubika. No dobra. Ktoś mi tu pisze, a ja w pracy. O Jezu. O Jezu! Dobra, spadaj, Janusz. Jest oper w czwartej kamerze. Janusz, idź mi stąd. Idź mi stąd. A kysz. Małpo ludzie. Dobra, dzięki. Gdzie jesteś? W drugiej kamerze. Oper, where are you? Piąta kamera, kible, dobra. Guten Morgen. Jeszcze 2 minuty. Essa. Oper. Do siódmej kamery. Już. A kysz. Ja zamknę przed tobą drzwi. Jeszcze jakby tutaj się fajnie dało zapalać światła przy drzwiach, to byłoby git w sumie. Kible. W szóstej kamerze jest. Dobra, zaraz będzie na siódmej. Od razu <laughs> zamkniemy, ja się cykam. Dobra, nie? Jeszcze w szóstej. Gdzie jest Janusz? Czwartej, dobra. Gdzie jest Janusz czwartej? W szóstej jest Oper. I strasznie marnuje baterię, chłopie. Jest tu, stoi. Idealnie przy drzwiach. Nie wchodzimy bez zgody pracownika Oper. Tam jest nawet wyraźnie napisane wszystko. Poszedłeś już? Tak, poszedł na scenę. Jest Janusz. W piątej kamerze, dobra, Essa, piąta IM. Bardzo dobrze, że przynajmniej Oper wraca na scenę. Piąta kamera, kible. Bo mi się kończy bateria, chłopie, ja nie przeżyję drugiej nocy, jeżeli tam będą dodawane nowe postacie. O fuck. Oper poszedł w drugiej kamery. W szóstej kamerze jest Janusz. Stoł noga. Dobra. Szósta kamera. Gdzie jest Oper w drugiej kamerze? Szósta kamera. Dobra, nie muszę się nikim przejmować. O ja pizgam. Dawaj. Dobra, jest tu. Yeah! Jest moc! A, moje uszy! A, poguwa. Dobra, no to tak. Dzięki wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Dzięki wszystkim i cześć!